Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w kolejnym filmie z gry o nazwie My Summer Car na WreckMP, naszym multiplayerze. Z nami jest dzisiaj Salvatore siedem siedem i Wojtec.
Dzień dobry.
To znowu wypił wszystkie piwo. Wy bandyci ty. Kurde, alkoholicy.
Będziemy kontynuować chyba składanie samochodu, nie wiem, podzielimy się, mi się wydaje, na rolę tak ostatnio, żeby progres gry szedł jak najszybciej, mi się wydaje. To będzie najlepszy pomysł. Zobaczmy, czy może wujek się zrespi, bo w sumie nie widzę, ale raczej nie. Najpierw się Van zawsze respi, nie?
No.
Potem Gifu. Hmm, chyba mi się wydaje, że na jakiś czas każdy z nas jakby musiałby się oddalić od domu, żeby ten van się tam zrespił i żeby to odliczanie się tam skończyło jakieś. Mi się wydaje, że właśnie dzisiaj możemy popłynąć na wyspę, ale we trójkę czy ktoś zostaje, składa furę? Jak, jak wolicie, nie wiem.
Trzeba zakupy jakieś zrobić. Nie, albo coś zamówić.
No właśnie zamówić można, bo przecież mamy dwa tysiące, przynajmniej ja mam dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt cztery. Czekaj, to ja myślę, że dobrą opcją by było wziąć yy, wyścigową chłodnicę i klucze nasadowe na start.
A dawka?
Co, no dawkę u mechanika się zrobi jakoś.
Aha, ja mu nigdy nie ufam.
Bo moglibyśmy tak, że ktoś płynie na wyspę, ktoś płynie, ktoś rąbie drewno na przykład już, yy, al, a ktoś jedzie motorkiem, nie? Do miasta.
Ja mogę...
W ogóle czemu wy ten akumulator ładujecie? Przecież on się nie naładuje chyba nigdy. A nie ma, nie ma, nie kupiliście, nie, nie kupiliście nowego?
No nie, na razie nie.
No dobra, no to w takim razie ja chyba biorę zamówienie, pojadę motorkiem. A wy jak chcecie, albo któryś z was jedzie, płynie po wyspę, a drugi rąbie drewno, albo razem płyniecie na wyspę.
I kwisze trzeba. Dla babci.
No to, no to wrzuć, to wrzuć. I dobra, to ja biorę chłodnicę i klucze nasadowe i tyle. Także biorę motorek. W ogóle widzowie, dzisiaj pojedziemy takim specjalnym skrótem, który, którego używaliśmy w sumie jak graliśmy kiedyś na live'ach. Dobra, weźmiemy sobie list na, na tył.
Bier kanister jeszcze.
Kurde, kanister. Ja chcę skrótem jechać, a tam nie, nie pojadę, bo tam będę musiał unieść chwilę ten motorek. No i dobra, mogę jechać. Ale tędy. Jest głośno niestety. No i dobra, jest pierwsze zabezpieczenie antyskrótowe, ale myślę, że z nim poradzimy bez problemu. Czyli oczywiście bierzemy motorek w rękę. Teraz tak, żeby listu nie zgubić. Dobra, list się trzyma. Jak do wody mam nadzieję, że nie wpadnie. Dobra, możemy jechać dalej. No tylko list gdzieś wypruł. Cheatowane. I możemy pruć. Jestem ciekaw, jakby wyglądała rozgrywka z modami. Czyli na przykład jakbyśmy mieli jakiegoś moda na paniera, to czy ten panier też by był traktowany jako normalny pojazd typu Hayosiko? Tam typu y, traktor aktualnie dla nas. Dobra, tutaj są kolejne zabezpieczenia, ale już nie tak groźne. Na szczęście, więc my sobie jedziemy. Bezproblemowo kontynuujemy naszą podróż. Ale ja gdzieś tu, gdzieś tu będę cię widział zaraz. Widzę wyspę.
Tylko jestem chyba od strony... Musiałbyś iść do tyłu, żeby mnie zobaczyć. No bo tam w kanistrze mi się wydaje jest na tyle benzyny, żeby dojechać do miasta, czy tam chociaż do mechanika na spokojnie, nie? Okej, chyba już nie, je jeszcze kawałek, jeszcze kawałek. Tu sobie jeszcze dojedziemy, nie? Do tych skoczni i tam przy kamulcu standardowo sobie wjedziemy na szosa. Okej, tu już jest kolejny koniec. Jezu, faktycznie tu jest głęboko, ja z dobre, nie wiem, jakieś trzydzieści sekund chyba idę jakby pod wodą.
Nie umrzyj.
Nie no, nie umrę. Bo tutaj już są skocznie chyba gdzieś. W tym miejscu. Tak, dokładnie. I tu już możemy powoli kierować się na lewo. Tak, bo tu kiedyś był kamień, ale go już chyba teraz nie ma. Możliwe.
Diesel. Mm.
O kurde, wywaliłem się. Staniemy sobie tutaj, wezmę list z powrotem i... Jedziemy! Tylko ja już za bardzo i tak bym nie zatankował, to nielegalnie. Bo już jest chyba późna pora, tak. Chyba Sebiksy są. Ewentualnie autobus.
No są. Są Sebiksy i jest i autobus.
Prajarwi. Nie ma ani Sebiksów, ani autobusu, już jestem po prostu, mam zwidy i tyle. A halucynacja.
O, trzeba było tyle nie pić.
A i tak, to nie kupię tego akumulatora. I śpiwora też nie mam, żeby się przespać ani nic. Dobra, zobaczymy, czy siądzie.
Pojedź na ten.
Okej.
Na...
Był dźwięk na, na wysypisko. No w sumie nie głupie, ale Salvat, ty, ty już płyniesz z powrotem, tak?
No ja już jestem pod domem właściwie.
Aha, no to możemy się w sumie przespać. To ja jadę na lotnisko. Dobra, idę spać.
To też za chwilę, poczekaj.
Dobra, dobra, dobra.
Ua. Dobra, wyspany ty, bo ja hunger i ten jednocześnie już. No wstawaj ty motorze, ty. Kurde, ulany.
To jedź do miasta jak najszybciej teraz.
No jadę.
Halo, znowu jest ten błąd, że nagle mi hunger i picie rośnie. Bardzo szybko.
A ktoś z was nie ma kaca może?
Nie.
Hmm.
To wy tak chlaliście.
Ja nic nie chlałem. Ta podstawowa ta butelka jest, kratka jest dalej pełna. Dobra, jestem przy sklepie. Dobra, jest po dziesiątej.
No.
Dobra, ee, chipsy.
Bateryjok kup.
No kurde! Aha, zdedłem.
Od czego?
Co?
Od hunger. Nie byłem centralnie już przy tym. Już miałem mleko brać.
Teraz pytanie, czy się zrespisz?
Respawning. Jest zamiast... Y a, jest... O, jestem przy kościele! Dobra.
No.
Dobra, podoba mi się to.
Czyli ten mortal nie działa tak naprawdę.
No może jak Wojtek zginie, to, to wtedy działa. Plus jest taki, że mam w sobie potrzeby już w porządku. Dobra, chipsy zostawiam, jakby ktoś tu głodował. A akumulator miałem kupić. Dobra, to kupuję aku i... O, ty Sebix przyjechał.
Ale sam. Ten Peteri cały. Gdzie?
Zaraz ten żółty też podjedzie.
Siema. Gdzie twój koleżka frajer? To jest. Ty, zrespił się. X D, dobra, nie wiem. Jadę. Panowie, wyjeżdżam z Peräjärvi. Ale coś ten, ten trafik nie jeździ za bardzo tutaj. Łopa!
Dwunastka.
Siema, w ścianę walnąłem od garażu. Wyrzucam wam akumulator przez ścianę. No i dobra. Załatwione. Motorynka postawiona. Co tam, co tam majstrujecie przy furze? O, już zamontowaliście tą od skrętu. No i dobra. Silnik można wkładać powoli chyba.
Yy, pasek linowy. Zamontuj.
I świece trzeba zamontować też. Dobra, to zaraz zrobimy.
Myślę, że pasek klinowy może być potrzebny w aucie.
Ej, bo świece zniknęły.
A co, ty otworzyłeś pudełko?
No, wszystkie wypakowałem.
Aha, to u mnie jest całe pudełko tego pełne.
Aha, to ty spróbuj odpakować. O, znikają, nie?
No, znikają. Wojtek, spróbuj.
O, jest, są.
No i
Dobra, czyli host musi świece, świece zrobić, okej.
Wszystkie cztery wyjąłem.
No dobrze. Czyli tak samo by było pewnie z bateriami. Dobra, to wyjmij świecę i zostaw. Ja sobie wezmę klucz tylko. Dobra, to załatwione.
Kierownica. Mamy tą kierownicę z G T, czy nie?
Chyba nie.
nie.
No i elektrykę trzeba będzie zrobić, nie?
Działały.
Nie mamy żarówek, co nie? Nie mamy.
Nie wiem. Okej, ja już wkładam silnik profesjonalnie. I to była śrubka teraz trzynaście chyba, czy jedenaście? jedenaście.
No, coś w tym stylu.
Fuel tank. Myślę, że będzie potrzebny.
Eee, no myślę, że tak. Dobra, jest. Zamontowałem. Teraz tu pewnie trzeba zrestartować klucz, żeby przykręcić. Co jest? Co wy robicie? Nie wiem. Dokręcamy tutaj. O, i pięknie. Silniczek już siedzi, jak widzicie. Co, można tu siedzieć w tych?
Można.
O, można! Enter Passenger mode. Dobre! O, kolumna też już jest, widzę.
Będę zaraz tego logo turbo montować.
A te, jeszcze nie przykręcone są te yy, półośki na dziewiątkę.
Razem śrubkę. Tylko jedną.
Panie Bartolu, niech pan zrobi najważniejszą rzecz w samochodzie.
Co?
Zamontuję logo turbo.
To jak ten, jak już będzie, jak odpalimy.
O.
A, dobrze, sorki, sorki.
Sorki, faworki. Jak tam stan tego tylnego zawieszenia? A linki zamontowaliście, czy jeszcze nie? Jeszcze nie.
Nie, nie, nie.
Dobra, dobra, zaraz sobie z tym poradzimy. Myślę, że możemy go wepchać na kanał, tak już. Jak tutaj Salvat dokręci światła już, to będzie ok.
Możesz pchać, czy nie?
Tylko, tylko Wojtek może pchać, jak host.
No to...
Mhm, no dobra.
To wsiadaj i ich skręcaj.
Nie ma, nie ma. <laughs> Gdzie jest?
Jeszcze kierownicy nie ma, jak mam skręcać.
Jest!
Aha.
Montowałem.
Nie, u mnie leży tutaj.
Aha. No.
Trzymam ją teraz.
E, wy- wyjdź, bo się...
U mnie też jej nie ma. Ja nie mogę wyjść teraz, bo się auto rusza.
Aha, to musisz wy... O Jezu!
<laughs>
I siurek z postępem.
Nie, bo silnik tak jakby... Silnik wszystko psuje, wibruje.
O Jezu. <laughs>
Wyjąłem silnik.
Jak wyjąłeś silnik?
U mnie całe auto wynio- wyjąłeś.
No wyjąłem.
<laughs> U mnie cały samochód trzymasz.
Są śrubki łączące silnik w tej Satsumie, co trzymam. Się to wyciepać te śrubki.
<laughs> Już idę, już idę. Już, już, bo to pewnie host powinien przykręcić silnik.
No. Dobra. Mesh safe do wyciepania. Nie pamiętam.
A, a, a czasem...
Nie, odkręciłem. O.
O, wolność.
A nam pół się wy, wy, wytrąciło.
No, no to jak się wyciąga silnik, tak jest.
Hmm. Idealna muzyka do tego, myślę.
No, do latającej Satsumy.
Yeah.
Czemu tu jest shock absorber? I czemu motorek spadł? Leżeć. Ciekawe, jak wygląda holowanie na multiplayerze.
Wyłączone.
A.
Opa. Ja nie widzę linki, ale...
Tak samo. Ale...
Ale, ale ruszyło się auto?
Ruszyło się, jest podłączona, mimo tego, że nie jest. O.
Dobra, działa, działa.
No.
Do, do wideo jakbyś przyczepił, by było najlepiej.
Mm, dobra, będzie.
Już, tak będzie dobrze. Teraz puścić.
Ja. Ta.
Już.
Dobra, teraz musisz wepchać.
Tylko będę przy rękoma.
T V już ma takie dziury, że obojętnie.
No obojętnie, no.
Już się naładował akumulator.
E,
Co?
e,
Ale ty z widłami ruszasz u siebie?
no.
A, bo u nas nie za bardzo.
Bo u nas to kołami po prostu go.
O Jezu.
Nie, ja nie wiem, co się dzieje na tym zapisie już.
<laughs> Powiem ci. No widły są w środku samochodu.
Wiem.
Jak trochę przez dach przeszły.
<laughs>
<laughs> To rękami jednak chyba będzie lepiej.
Mm.
Tylko teraz to weź ściągnij z tych widok.
I co, i te widły niby są na dole?
Nie, są w dachu, ale ja je wkładałem od dołu.
Ja podniosłem u siebie widły i już jest okej. U mnie się odpadła. Czekaj, to ja kliknę może Enter, gdy Satsuma będzie w tym, u mnie na dole.
Nie wiem, czy to...
Nie wiem już.
O, wyszła.
O, o, o. O.
Co jest? U ciebie?
U mnie jest. Dobra, ja zapisuję grę.
No to... Dobra, to zapisz grę. I deszcz pada.
No.
Dobra, jest bardzo ciemno, ja bym poszedł spać, nie?
No, spać, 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 spać.
Jestem za.
Oj, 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 oj.
Szybko pić kurcewa.
Oj, się napiłem przed wyjściem.
No, no to smacz, to, to pitnego, pitnego. Napite.
Myślałem, że na samych felgach jeździć.
No, oj, Jezu. Wit tu! Aż mi się powiedziało.
I super kele.
Ojeju.
Poniedziałek albo w piątek, idę zobaczyć.
Ale Lambo.
Jezu!
O Boże, ale spadek F P S miałem.
Tak w skrócie Satsuma jest na dachu. Ja nie wiem, ja się schyliłem, żeby śrubkę przykręcić tutaj. No, trzeba ją wypchać.
Może jak ja mam wyjęte, to też, to, to ty też możesz, ja zabiorę.
To wyłączyłeś?
No teraz dalej mam.
Aha.
Jest. Opa! <laughs>
Co zrobiłeś?
Ale piruet.
Gdzie jest u ciebie ta Satsuma? Bo u mnie dalej tutaj, o.
No tutaj jest.
No u mnie też.
Co? <laughs> <laughs> Lewituje.
Możesz.
<laughs> Aha.
No aha, aha, on podłącza Satsuma.
Już było.
No u mnie nic nie było. U, i u Salvatore. No u nas dalej tutaj jest, nie?
Już dość mam tej kurde. Opa!
<laughs> Walczył z powietrzem, nie wygrał. <laughs>
Idę się utopić.